Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak szyć, a raczej jak nie szyć, o mikrotrendzie na spódnice i spodnie jednocześnie, a na końcu pokażę Wam mały młotkowy do it yourself. Dzisiejszy odcinek będzie trochę nietypowy, bo o ile zwykle po prostu siedzę i gadam, to dzisiaj chciałabym Was zapytać o radę. Ale po kolei. Zawsze kiedy ktoś pytał mnie o to, co robię i mówiłam mu, że prowadzę bloga, to mówił, o, to pewnie sama szyjesz albo przerabiasz ubrania. I zawsze sobie myślałam, o, jacy ci ludzie są nieogarnięci i myślą, że jeżeli ktoś ma cokolwiek wspólnego z modą, to zawsze musi siedzieć i szyć po nocach. A to tymczasem, jak na ironię, ostatnio poczułam silną potrzebę nauczenia się szycia i to tak porządnie. Chciałabym dojść do takiego etapu, kiedy będę mogła wymyślić sobie po prostu jakiś projekt i go uszyć, niekoniecznie korzystając z gotowych tutoriali. Na mój nagły zapał do szycia złożyło się wiele czynników. Po pierwsze, Rywka z szafy sztywniary kupiła sobie maszynę i zapisała się na kurs szycia i ciągle mi o nim opowiadała. Stwierdziłam, że pozazdrościłam i stwierdziłam, że ja też chcę nauczyć się szyć. Po drugie, mam bardzo dużo ubrań vintage, które czekają na zaniesienie do krawcowej, jakoś nie mogą się doczekać, więc stwierdziłam, że jak będę mogła je przerabiać sama, to na pewno szybciej mi to pójdzie. Po trzecie, po lekturze książki Dlaczego luksus stracił blask, którą swoją drogą bardzo polecam, naszło mnie na jakieś takie rozważania na temat jakości ubrań, które znajdujemy w sieciówkach nie tylko. I pomyślałam, że fajnie byłoby, gdybym mogła sobie sama coś stworzyć, sama coś uszyć, chociaż jestem przekonana, że przynajmniej na początku ta jakość wcale nie będzie rewelacyjna. I ostatni czynnik, może nawet najważniejszy. Nie wiem jak wy, ale ja dużo czasu spędzam przy komputerze czy czytając książki i zrobienie czegoś tak rękami, manualnie jest bardzo miłą odmianą, nawet dla mnie, czyli osoby, która była najgorsza w klasie z techniki i nigdy nie opanowała pisma technicznego. I to jest właśnie ten moment, w którym chciałabym poprosić Was o radę, bo ponieważ jestem kompletnie zielona i moim szczytowym osiągnięciem jest nawleczenie nitki przez te wszystkie haczyki, tak żeby maszyna szyła jak należy, to chciałam Was zapytać, jak najlepiej zacząć. Polecono mi już na przykład burdę Szycie krok po kroku, która podobno wyjaśnia takim żółtodziobom jak ja, jak po kolei zabrać się do szycia. Słyszałam też o kanale na YouTubie Gianni L, która podobno robi proste i przystępne tutoriale. I w jednym z komentarzy pod postem ktoś polecił mi forum na stronie e-krawiectwo. Są też dwa blogi, które regularnie śledzę i podziwiam, czyli blog Marchewkowej, która sama szyje swoje ubrania, zwykle troszkę w stylu retro, są przepiękne i świetnie w nich wygląda. I drugi blog, blog Zuzi Górskiej, która szyje świetne torebki, sama mam dwie i są piękne, jestem z nich bardzo zadowolona, który regularnie podczytuję i sprawdzam, co tam Zuzia nowego tworzy. Jest też sporo zagranicznych blogów, ale z nimi mam pewien problem. Zresztą spotkałam się z tym też na wielu polskich stronach, że znajduję tam albo tutoriale do takich ubrań, które mogłaby nosić na przykład, nie wiem, moja 60-letnia ciocia, które są ładne, ale no to jakby nie jest zupełnie mój styl. Albo w drugą stronę, chociażby, że to jest ta sama strona, w tą samą stronę.
Ubrania, które są inspirowane modą retro, często są to dokładne rekonstrukcje strojów z lat 50. czy 60. i są piękne, są naprawdę super, ale to też jakby nie są ubrania, które ja noszę. I szukałam czegoś takiego bardziej w moim stylu, czegoś takiego bardziej na co dzień, jakichś chociażby zwykłych t-shirtów, prostych sukienek, jakichś takich powiedzmy odpowiedników ubrań z sieciówek, chociaż wiadomo, że nie do końca o to chodzi, ale nigdzie nie mogłam znaleźć. I tutaj pojawia się pytanie, czy wy znacie jakieś takie miejsca, czy znacie jakieś strony, filmy, które moglibyście mi polecić, bo tak naprawdę najchętniej bym zaczęła od czegoś, co sama mogłabym potem nosić, bo to chyba sprawia największą frajdę. Będę bardzo wdzięczna za wszystkie wskazówki i mam nadzieję, że mój entuzjazm za szybko mnie przejdzie. Dzisiejszym mikrotrendem jest opcja dla niezdecydowanych, czyli spódnice i spodnie noszone naraz jednocześnie. Pojawiły się m.in. w kolekcjach Chanel i Prady, a jak coś się pojawia u Prady i u Chanel, to możemy być na 99% pewni, że pojawi się też wszędzie indziej. Ja pamiętam tą opcję jeszcze z czasów wczesnego gimnazjum. Sama jej nie nosiłam, bo nie byłam do niej przekonana. Muszę powiedzieć, że nie jestem do teraz, ale jestem ciekawa, jak ten trend się rozwinie i może a nuż kiedyś najdzie mnie ochota na noszenie dużej ilości dolnych elementów garderoby jednocześnie. Dzisiaj pokażę Wam przeróbkę z kategorii Castoraming. Potrzebowałam do niej starej torebki, ale równie dobrze mogą to być na przykład buty, gwoździ tapicerskich, które kupimy w sklepie budowlanym. Ja potrzebowałam na takie obicie trzech paczek. Jedna paczka kosztuje około 8 zł i młotka, którym będziemy te gwoździe wbijać i potem zaginać. Technika jest bardzo prosta, musimy po prostu wbijać gwoździe główka przy główce, pilnując, żeby było w miarę równo. A z drugiej strony przebijamy je młotkiem, żeby zagiąć zasadniczą część gwoździa, nazwijmy ją roboczo nóżką. I tutaj powinnam jeszcze przyszyć jakąś taśmę albo kawałek materiału, żeby nie zahaczało mi to o drugą część torebki, ale nie zdążyłam, ponieważ walczyłam młotkiem wczoraj w nocy, budząc przy tym sąsiadów. Generalnie polecam to robić za dnia. Muszę nieskromnie przyznać, że efekt bardzo mi się podoba. Jest to chyba pierwszy do it yourself moje, z którego jestem w pełni zadowolona. I wydaje mi się, że to tutaj obicie nadaje tej torebce jeszcze bardziej vintage'owego charakteru, czy miała wcześniej. Zastanawiałam się, czy nie przeprowadzić jeszcze jednej linii gwoździ tutaj, ale stwierdziłam, że co za dużo, to niezdrowo i zostałam przy tej wersji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To nie tylko koniec odcinka, ale i koniec tego sezonu Stylediggera. Bardzo się cieszę, że oglądaliście odcinki i że wytrwaliście aż tyle. I do zobaczenia. Pa, pa! Pa!